Jesteśmy na koncercie grup punkowych. Przy mikrofonie mam człowieka, który identyfikuje się z ruchem punk.
Są puny, którzy znaczy czują się punkami, no nie znają się na muzyce w ogóle, są oczaskani, a nie ubierają się jak puny i jeżdżą z innymi gościami na koncerty i wszystko gra, kurwa, i nikt do nich pretensji o nic nie ma. Są tacy, co kurwa, co wiesz, mają kurtki, no nie, nabite ćwiekami w chuj, wiesz, jak to się tam dalej mówi, ale kurwa punkami nie są, bo nie mają autentycznego pojęcia o niczym. Autentycznego puna to poznasz po tym, że na przykład, że potrafi odróżnić, co to jest autentyczny punk muzyka, a co nie, no nie? Na przykład, wiesz, no jest punkiem, jest całym sercem związany z tym, no co tego i uważa, wiesz, całe społeczeństwo za jedno wielkie dno i no.
Dobra, w porządku, ale mówisz, że ważna jest w tym wszystkim muzyka. A co poza tym?
No muzyka, w muzyce to masz teksty, w ogóle <clears throat> to jest też ruch fizyczny, nie? No bo w punku tak jest, się dziwnie zdarzyło, że ruch fizyczny jest, no a poza tym, no widzisz, kurtki, prawda, to wszystko to właściwie to prawdziwy punk powinien się tak ubierać, żeby społeczeństwo móc szokować sobą. Na przykład są tacy, co sobie wieszają swastyki na szyi i proszę bardzo, kurwa, im się podoba swastyka i chuj, no im mają. To nie znaczy, że popierają faszyzm, nie? Tylko po prostu, że no, chcą, żeby ludzie na nich nie mogli patrzeć. Prawdziwe puny są, to powinny być, cechować się także tym, że po prostu nie powinny za darmo dawać komuś w gębę, wiesz? Jak ktoś mu nic nie zrobił, no to może sobie odejść, no nie? Chyba że mu na odciski zacznie deptać, to wtedy dostanie pokłach, no.
Słuchaj, a prócz takich zewnętrznych elementów, to znaczy zachowania na koncertach, stroju i tak dalej, czy jest coś więcej?
No coś więcej. No to jest olewanie całego świata, no i wszystkiego, co na nim jest. Widzisz, kurwa, z nami jest w Polsce tak, że musimy uczyć się, musimy pracować, no nie? No bo inaczej to nas przymkną i tak dalej, poprawczakiem straszyć zaczną. Ja wolę ostatecznie pochodzić te 5 dni do szkoły, odpierdolić pańszczyznę, niż kurwa w poprawczaku zapierdalać jeszcze pały na grzbiet dostawać. No niestety taka jest prawda. Za granicą to jest tak na zachodzie, że nie musisz, nie chcesz, to olewasz się krótko, kurwa, no nie? I robisz sobie co chcesz. No ale w Polsce już kurwa taki system i niestety trzeba się z tym pogodzić. Nie spytaj obojętnie jakiego ucznia w szkole średniej, czy nauka sprawia mu bardzo wielką przyjemność, czy chciałby się uczyć, czy pierdolnąć to wszystko. Większość gwarantuję ci, że 70-80% powie ci, że oleje szkołę. Bo ja znam to środowisko, kurwa, obracam się tam zresztą, to wiesz. Mają w dupie tak dokładnie, że wiesz.
Czy jest coś w stylu życia prócz jeżdżenia za kapelami i tak dalej?
No co, no nic, no siedzisz, robisz, co ci się podoba, robisz to, na co masz ochotę na przykład. No. Idziesz sobie tu i tam, no nie, no wiesz, koncerty rzadko są, znaczy rzadko. Nierzadko się zdarzają, no ale wiesz, no same koncerty, koncertami człowiek nie żyje, no nie? Spotykamy się od czasu do czasu, tu gdzieś wychylamy, tu się zabawimy. Dziewczyny też są oczywiście, kurwa, wiesz jak jest, no.
Czy między wami istnieje jakaś wspólnota, jakaś wzajemna pomoc, coś takiego?
No tak, widzisz, puny przede wszystkim łączą się właśnie na koncertach, no nie? No a pogo to jest, znaczy to jest, jakby ci to powiedzieć, obiekt, tak obrazowo przedstawiając, to jest po prostu, wiesz, agresja bez siły, wiesz, nie trzaskają się, nie wyładowują się na siebie, że wiesz, tu temu w zęby strzelę, będzie fajnie, nie? Później on mi odda i teraz krzyczą dyskotekę, kurwa, tak jak chcę, bo jest bomba. Puny z Warszawy strasznie są przegraną innych, wiesz? Dlatego, że po prostu gdzie pojadą, to zawsze zadymią, bo jeden chłopaszek z Warszawy jest takim agentem, że potrafił wziąć, zebrać 150 ludzi, łazić w Warszawie po różnych dzielnicach i napierdalali obojętnie kogo. Ludzi, nie ludzi, panków, nie panków, wszystkich napierdalali. No to jest głupota moim zdaniem, wiesz. Można napieprzyć kogoś, ale wiesz, ktoś musi na to zasłużyć, nie? No, tak bez sensu się napierdalać. Ale tak to wiesz, puny jak się gdzieś spotkają, no to wiesz, to jeżdżą razem, wszystko załatwiają i chuj, no. I na tym cała sprawa polega, kurwa.
Skąd tyle u was agresji?
No, agresja to się przede wszystkim wiąże od środowiska, słuchaj. Nas tak wychowano już w domach i to właściwie wszystkich tak wychowują, wiesz, że dam ci taki przykład. Ten sąsiad to jest taki skurwiel taki, no i tak niestety jest. Widzisz, teraz się kurtka mi mocno, no i ekstra, i się falam i wszyscy kibicują i gra, no nie? Ale tego, no to jest taki przykład, no nie? I później takie dziecko wyrośnie i tak, później się dowie, że komuniści to tacy, takie skurwysyny i tacy. Z drugiej strony się dowie, że kapitaliści to takie skurwysyny, a takie, nie? I później taki młody człowiek, za przeproszeniem, chuj wie, no nie, co z tym wszystkim zrobić. No i tak się przyzwyczaja, że tego to trzeba w łeb, tego tu kombinuje i tak wiesz. No i właśnie puny tym się charakteryzują, że olewają po prostu. Ja olewam i komunistów, i kurwa, i demokrację całą, i kapitalizm, bo to jest system. A system kurwa zawsze kaleczy człowieka.
Czy nie wydaje ci się, że w tym całym ruchu jest po pierwsze jakieś zagubienie, a po drugie potrzeba wspólnoty?
No posłuchaj, wspólnoty to potrzeba na całym świecie, ale co ja zrobię? Jak kurwa, jakby teraz, w tej chwili, no nie? Ktoś powiedział, że zbrojenia są dokładnie zlikwidowane, dokładnie, no nie? Wszyscy ludzie są dla siebie w porządku, zapominają o wszystkim. Zrzucam kurtkę momentalnie, pierdolę wszystko i kurwa i jestem spokojny, w porządku. Jestem i żyję sobie, wiesz. Tylko byleby mi nikt się między grządki nie wpierdalał, bo wtedy, wiesz, tego nie zniosę. Jak ktoś chce mną kierować. Ale dopóki, kurwa, będą takie, wiesz, zagrożenia, będą się straszyć tego, to ja ich pierdolę, kurwa, ja będę sobą i chuj, no.